Cześć! Wielu naszych klientów zgłasza się do nas z sprawami wypadku samochodowego, w których uczestniczyli jako pasażer czy kierowca, w których zostali oskarżeni o winę um, lub też nie otrzymali odpowiedniego odszkodowania, a tak samo odpowiedniej rehabilitacji. W dzisiejszym nagraniu wyjaśnię Tobie, na co powinieneś zwracać uwagę podczas wypadku i co robić, abyś uzyskał maksymalne odszkodowanie, które się Tobie należy. Maciej Szukała, Legal Base. Podczas wypadku zawsze miej telefon zwarty i gotowy. Jest bardzo ważne, aby udokumentować samo miejsce zdarzenia. W dzisiejszych czasach niestety dochodzi do wielu wyłudzeń ze strony osób, które uczestniczą w wypadkach, dlatego ubezpieczalnie traktują ten dowód um, bardzo, bardzo materialistycznie i pomaga on w wielu naszych postępowaniach, aby udowodnić Twoją niewinność i udowodnić Twoje straty, za które potem możesz uzyskać odszkodowanie. Jest bardzo ważne, abyś pamiętał, żeby zatrzymać się zawsze w bezpiecznym miejscu, wyjść z pojazdu, zrobić zdjęcia dookoła pojazdu razem z zdjęciem Twojej osoby na miejscu zdarzenia i innych pasażerów w Twoim pojeździe. Kolejno pamiętaj, żeby na pewno zrobić zdjęcie rejestracji drugiego pojazdu oraz żeby zrobić zdjęcie osób, które w tym pojeździe są oraz też miejsca, w którym wydarzył się wypadek. Pamiętaj, że na miejscu zdarzenia musisz pobrać od drugiej osoby minimum rejestrację oraz imię i nazwisko kierowcy i jego wygląd, który można później udowodnić poprzez zdjęcia. Po samym wypadku pamiętaj, aby na pewno udać się do specjalisty takiego jak lekarz w szpitalu albo Twój lekarz rodzinny i opisać dla niego wszelkie uszkodzenia ciała, które czujesz już po samym wypadku albo które są widoczne. Pamiętaj też, aby dokładnie powiedzieć, gdzie wydarzył się wypadek i żeby Twoja wersja była spójna przez całe trwanie postępowania cywilnego. Jest ważne, co mówimy także do ubezpieczalni. Mamy wiele przypadków, gdzie klienci mówią inne szczegóły, informacje, dane wypadkowe do ubezpieczyciela i inne podają w roszczeniu o odszkodowanie. Jest bardzo ważne, abyś notował dokładnie wszelkie Twoje uszkodzenia i uszczerbki, tak samo jak i straty, żeby później udowodnić możliwość Twojego roszczenia. Niestety w dzisiejszych czasach dochodzi do coraz większej ilości wypadków, w którym drugi kierowca ucieka z miejsca zdarzenia. W takim przypadku kluczowe jest, abyś pierw zrobił zdjęcie pojazdu, w którym uczestniczyłeś w wypadku, um, albo jego możliwej rejestracji. Jest też bardzo ważne, abyś od razu na miejscu zdarzenia zadzwonił pod numer sto dwanaście i zgłosił ten incydent. Policja nie zawsze jest chętna pomóc, ale zanotuje ona bardzo ważne informacje.
Wielu naszych klientów twierdzi, że po-, policja w Wielkiej Brytanii nie pomoże im, lecz prawo jest tak skonstruowane, że policja przyjedzie tylko do poważnych wypadków samochodowych, w których ktoś doznał poważnego uszczerbku na zdrowiu. Przez to policja jest bardziej efektywna. Lecz to jest też bardzo ważne, jeśli dzwonisz na policję, pamiętaj, aby zabrać godzinę, o której dzwoniłeś, dzień oraz żeby zapytać się o numer referencyjny policjanta, ponieważ dla nas potem jest bardzo ciężko odczytać i od-, otrzymać informacje od policji, jeśli mamy bardzo szczegółowych wytycznych tego zgłoszenia. Możesz tak samo się wypy-, zapytać o numer referencyjny, który potem pomoże w Twoim roszczeniu. Już podczas trwania sprawy pamiętaj, po zgłoszeniu jej do kancelarii musisz nadal notować wszelkie Twoje straty, pamiętać, kto się Tobą opiekował, ile razy jeździłeś do szpitala, do których specjalistów, e, u-, się udawałeś. Jest bardzo ważne, aby te wszystkie informacje były zanotowane, e, dlatego że bez nich potem roszczenie o wszystkie Twoje straty jest bardzo skomplikowane. Prawo brytyjskie różni się od prawa polskiego, o czym zawsze próbuję klientom przypominać. Jeśli chodzi o odszkodowania, e, możemy dostać zadośćuczynienie już tylko raz. Nie możemy wrócić do ubezpieczalni, nawet jeśli nasz stan zdrowia się pogorszy. Dodatkowo, jeśli sprawa musi trafić do sądu poprzez problem dotyczący, kto był winny wypadku, sąd będzie odbierał, em, w-, i oceniał winę na podstawie prawdopodobieństwa, czyli komu bardziej wierzy, jak doszło do wypadku. Dlatego tutaj, tak jak już wspominałem na początku wi-, naszego nagrania, jest ważne, czy byli świadkowie, czy mamy materiały, dowody, zdjęcia, które mogą bardziej przybliżyć to, co wydarzyło się podczas tego incydentu. Ciekawostka, nawet nagranie wideo może nie być oczywistym materiałem dowodowym, lecz jest na pewno bardzo pomocne w sprawie. Jest ważne, żeby zawsze pamiętać, że każde nasze słowo będzie później ważone w dalszym postępowaniu. Tutaj w szczególności mówię o ubezpieczalniach. Jeśli podajemy jakąkolwiek informację do ubezpieczalni, powinniśmy dokładnie skonsultować ją na przykład z naszym adwokatem, który potwierdzi, czy dana informacja może potem rzutować na naszą sprawę. Jest ważne, aby zawsze zastanowić się nad tym, co mówimy i notować to, co zostało nam powiedziane, a w szczególności przez całą sprawę podtrzymywać tą samą wersję zdarzenia, aby potem nie uniknąć redukcji odszkodowania lub jego całkowitego braku. Pamiętaj, człowiek nie znający swoich praw traci przeważnie dwa razy więcej, dlatego też nie bój się i skontaktuj się z jednym z naszych konsultantów na darmową poradę, w której wyjaśnimy i pomożemy Tobie rozwiązać problem dotyczący możliwości roszczenia odszkodowania. Jeśli te wideo było dla Ciebie pomocne, daj łapkę w górę, zasubskrybuj nasz kanał, a jeśli znasz kogoś, kto mógłby skorzystać z naszej pomocy, przekaż dalej.